Cześć legionistki i legioniści, witamy Was w nowym odcinku, w którym przyglądamy się gorącym nazwiskom łączonym z Legią Warszawa. Są dwa nazwiska, które ostatnio mocno przewijają się w mediach. Hiszpan Ivan Barbero i Ianis Hagi, reprezentant Rumunii. Zaczynamy od konkretów. Jak podał serwis Weszło, Legia Warszawa poważnie interesuje się Ivanem Barbero, dwudziestosześcioletnim napastnikiem z Deportivo La Coruña. To typowa dziewiątka, której potrzebujemy. Dobrze gra tyłem do bramki, jest mobilny i pracuje w pressingu. W sezonie dwa tysiące dwudziestym czwartym dwudziestym piątym strzelił osiem goli i dołożył dwa asysty w hiszpańskiej Segunda División. A co najważniejsze, jego kontrakt wygasa z końcem czerwca, więc może być do wzięcia za darmo. Na razie nie ma jeszcze konkretnej oferty, ale temat jest żywy, a Legia mocno go analizuje jako potencjalne wzmocnienie ataku. Czy Barbero to według Was odpowiedni wybór dla Legii? Chcielibyście go przy Łazienkowskiej? Dajcie znać w komentarzach, czytamy wszystko. Drugie głośne nazwisko to Ianis Hagi. Tak, został zaproponowany Legii przez swoich agentów. To piłkarz Glasgow Rangers, dwadzieścia sześć lat, ofensywny pomocnik, reprezentant Rumunii i syn legendarnego Gheorghe Hagiego. Brzmi efektownie? Jasne, ale szanse na ten transfer są niestety minimalne. Trener Legii, Edward Iordanescu, nawet nie został poinformowany o tej opcji. A sam Hagi celuje w ligi top pięć lub w klub z Turcji, gdzie zarobi miliony euro. Dla Legii to obecnie zbyt drogi temat, choć jego nazwisko rzeczywiście padło w klubowych rozmowach. Czy Legia powinna mimo wszystko walczyć o Hagiego? A może to tylko piękne, ale nierealne marzenie? Piszcie śmiało w komentarzach. Jak zawsze czekamy na wasz głos. To tyle na dziś, ale przed nami jeszcze wiele emocji w letnim okienku. Zostawcie łapkę w górę, jeśli chcecie więcej takich transferowych przeglądów i suba, żeby nic wam nie uciekło. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i pamiętajcie, Legia to my.